Lipy, klony, dęby są, jesiony.
Tak,
A nie pamiętam.
Posadziliśmy je w miejscu wskazanym przez wnioskodawcę na ulicy Raciborskiej. Wnioskodawca wskazał tutaj cztery miejsca. Teraz dzisiaj posadziliśmy dwa, następne my wsadzimy tutaj w sumie pięć tych drzew.
Potrzebne jest drzewo chociażby dlatego, że tutaj rosły drzewka i wnioskowałem, ponieważ zostały wycięte, a poza tym mieszkam tutaj blisko, znam ten teren, wiem, że każde drzewko jest na wagę złota, chociaż ze względu na to, co się działo w czasie upałów, jak tutaj było trudno przejść. No to jest pewna taka oczywistość, że drzewa są potrzebne w mieście.
Już w tej chwili ponad sto drzew jest kopanych, bo część była wkopywana w okresie wiosennym, one sobie fajnie rosną. Natomiast teraz jeszcze około pięćset drzew, w sumie sześćset szesnaście drzew z tej edycji Wkop Drzewo, z pierwszej edycji Wkop Drzewo zostanie do końca listopada nasadzonych.
Aplikacja, która została uruchomiona no, prawie dwanaście miesięcy, ponad dwanaście miesięcy temu, spotkała się z bardzo pozytywnym odzewem i to jest chociażby pierwszy, no, można powiedzieć, taki pozytywny efekt tego, że mieszkańcy dostrzegli pozytywne strony tego, tego narzędzia. Ale to też pozytywy dla środowiska naturalnego, dla środowiska naturalnego, które potrzebuje zieleni, które potrzebuje zielonych drzew, które pomagają, jeżeli chodzi o działania związane z, ze zmianami klimatu. Drzewa, które wpływają na klimat, wpływają na estetykę przestrzeni miejskiej, ale to też ta kwestia chociażby, jeżeli chodzi o poprawę wilgotności, regulację temperatury w najbliższym otoczeniu, to także kwestia walki ze smogiem, walki o czyste powietrze, którą tutaj w Katowicach realizujemy od długiego czasu. I drzewa są niezwykle istotne w tych, w tym, w tych, tych kontekstach przeze mnie wymienionych. Aplikacja, tak jak powiedziałem na początku, spotkała się z pozytywnym odbiorem. Zostało złożonych bardzo wiele wniosków dotyczących posadzenia drzew na terenie całego naszego miasta. I czterdzieści dwa procent tych wniosków zostało pozytywnie zweryfikowanych. To pokazuje też, że ta świadomość społeczna jest dosyć duża. I liczymy na to, że przy okazji kolejnej edycji tej akcji na wiosnę przyszłego roku ten cały proces będzie kontynuowany.